Witajcie, kochani, na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokazuję rozliczenie z wypłaty jednego chłopaka, który jest tutaj stąd z Niemczech, który mieszka na Bawarii. To jest mój stary, dobry kolega. Znamy się od jakiegoś czasu i chciałam Wam pokazać payslipa, rozliczenie miesięczne z jego wypłaty za miesiąc wrzesień i wypłata została wpłacona 8 października i tutaj to jest pokazane. Tak więc słuchajcie, tutaj jest wszystko pięknie wypisane. My ten papierek dostajemy co miesiąc z pracy i to jest takie potwierdzenie, że nasza wypłata w sumie takiej, jaka jest podana tutaj na dole, przejdzie nam na konto w jakimś tam danym uzgodnionym dniu. I teraz tak, ten chłopak pracuje w fabryce. Jest on na stawce 14,20, tutaj zresztą jest pokazane, jaką ma stawkę. Jest on na stawce 14,20 i jest on zatrudniony na 37,5 godziny tygodniowo. I też tutaj jest wypisane, jakie są jego tygodniowe godziny. Tak więc w ciągu miesiąca powinien mieć przepracowanych trochę mniej niżeli 160 godzin. Pracuje on na różne zmiany, także ma on zmiany dzienne, ma on zmiany nocne. Za zmiany nocne dostaje dodatkowe 25% od podstawowej sumy. A także za każdą godzinę przepracowaną w nocy ma troszeczkę więcej pieniążków. I tutaj mamy też wypisane, jak to wygląda w przypadku września. Tak więc tak, tutaj mamy, słuchajcie, jego godziny, 118 godzin za miesiąc wrzesień przepracowanych przy stawce 14,20 i tu widzimy też, że przepracował on 67,5 godziny i to są godziny za nocne zmiany, za które dostał on 14,20 plus 25% z 14,20 za każdą przepracowaną godzinę. I za te nocne zmiany jego dodatkowa opłata wynosi 239 euro. Za przepracowane 118 godzin dostał 1682 euro. Tutaj mamy jeszcze zapłatę za tydzień wakacji 37 godzin, 37,5 godziny, 555 euro 75 centów i dodatkowe 30 euro. Przypuszczam, że to jest po prostu jakiś benefit, który oni dostają w pracy. I teraz tak, jego suma końcowa, czyli jego cały zarobek w tym miesiącu wynosi 2507 euro i 80 centów.
A suma, którą dostał zapłaconą po wszystkich odliczeniach podatkowych i innych prawnych odliczeniach, wynosi 1870 euro 95 centów. I teraz tak, słuchajcie, to jest chłopak, który pracuje w fabryce. Fabryka produkuje jakieś tam części, tak? Nie pamiętam, co to są za części, w każdym bądź razie fabryka produkuje jakieś tam części. On jest tam zatrudniony na pełen etat, ma różnego rodzaju zmiany, za zmiany nocne dostaje troszeczkę wyższą stawkę od tej, którą się dostaje za zmiany w ciągu dnia. I to jest chłopak, który nie ma żadnego doświadczenia, który nie ma skończonej na przykład żadnej szkoły. Dostał pracę w fabryce, pracuje na jakimś niskim, niskim poziomie, także zaczyna zupełnie od samego dołu. Takiej pracy w Niemczech jest cała masa. W zeszłym roku minimalna stawka w Niemczech wynosiła około 12,80, z tego co się nie mylę. W tym roku nie wiem, czy coś się zmieniło, jak na razie nie wiem, dowiem się, jak się dowiem, to Wam powiem. W każdym bądź razie 14, 20, 15, 13 euro, może nawet 16 euro w Niemczech naprawdę nie jest ciężko znaleźć taką pracę. Także przeważnie jak idziecie gdzieś do pracy, dostajecie 13, 14, 15 euro na godzinę i to są stanowiska, przy których nie są wymagane studia, nie jest wymagane doświadczenie. To są stanowiska, gdzie po prostu pokazujecie się w pracy, pracujecie jako robot, ale macie pracę, macie swoją miesięczną wypłatę. Oczywiście odliczane są podatki i te wszystkie inne prawne odliczenia, więc macie opiekę zdrowotną. Opieka zdrowotna jest naprawdę rewelacyjna i faktycznie jak zachorujecie, to możecie sobie wziąć 1, 2, 3 dni wolnego. Jak jesteście chorzy powyżej 3 dni, musicie już iść do lekarza i przynieść kwitek od lekarza, że faktycznie jesteście chorzy, tak? I macie w pełni zapłacone za ten czas, podczas którego nie ma Was w pracy, więc pod tym względem praca w Niemczech jest naprawdę super. No i co? Słuchajcie, ten chłopak, on nie jest taki do końca... To jest bardzo inteligentny człowiek. Bardzo inteligentny człowiek. I muszę Wam powiedzieć, że ma swoją małą pasję, zna się bardzo dobrze na komputerach, potrafi wszystko zrobić w komputerach, naprawić je, no cokolwiek byście nie chcieli, potrafi wszystko zrobić przy komputerze. I teraz wyobraźcie sobie, gdyby jednak postanowił pójść do szkoły, zrobić jakiś licencjat, poświęcić te 3-4 lata na to, żeby zrobić licencjat, mógłby naprawdę dostać już no, dobrą pracę przy właśnie komputerach za o wiele, wiele wyższe pieniądze, tak? No ale nie ma niestety tej motywacji, żeby kończyć szkołę. Komputerami się zajmuje bardziej dla pasji, no nie wiem, czy chciałby to robić jako pracę, czy nie, aczkolwiek to jest właśnie ta różnica pomiędzy pracą, gdzie macie doświadczenie, gdzie macie ukończoną szkołę w jakimś tam danym kierunku, a jeśli nie macie tego doświadczenia czy szkoły, tak? Oczywiście są osoby, które bez szkoły też sobie dają radę i też zaczynają od jakiegoś niższego szczebla i potem się wspinają powoli do góry i w końcu osiągają jakiś tam swój poziom komfortu, przy czym też zarabiają nieźle. W każdym bądź razie ten film jest po to, żeby Wam pokazać, że taka normalna praca w Niemczech właśnie wygląda w taki sposób. Zarabiacie 14-15 euro, dostaniecie 2,5 tysiąca euro na konto, ale właściwie dostaniecie 2,5 tysiąca euro wypłaty, ale właściwie po wszystkich odliczeniach, które wynoszą 636 euro 85 centów, na konto Wam tylko i wyłącznie wpływa 1870 euro. Słuchajcie, 1870 euro to jest naprawdę bardzo mało, biorąc pod uwagę fakt, że musicie zapłacić za mieszkanie, musicie zapłacić za wszystkie koszta związane z tym mieszkaniem, potem trzeba się jeszcze wyżywić i oczywiście jest bardzo dużo wojen na YouTubie, gdzie się płaci więcej za żywność, czy w Polsce, czy w Niemczech. Wiecie co, to nie ma znaczenia, gdzie się płaci więcej. Prawda jest taka, że i tu jest drogo, i tu jest drogo. I teraz w jaki sposób chcecie się odżywiać? Zapłacicie trochę więcej, żeby kupić lepsze jedzenie, czy będziecie żyć na ryżu z Aldiego i jakiegoś taniego sosu pomidorowego, tak? Pamiętajcie, że nasze zdrowie też jest bardzo ważne, więc warto inwestować jednak w lepszą żywność. Taka jest moja opinia na ten temat. W każdym bądź razie to ten film jest po to, by Wam pokazać, jak wyglądają te zarobki w Niemczech. Tego typu pracy jest cała masa w Niemczech, powtarzam, także jeśli ktoś jest chętny, nie powinniście mieć większych problemów, żeby znaleźć pracę za 14-20 w jakiejś fabryce czy podobnym miejscu, bo to nie musi być fabryka. Pracę na pewno znajdziecie, ale musicie wziąć pod uwagę to, że po wszystkich Waszych kosztach tych pieniążków już nie zostaje zbyt wiele na koncie, więc zbyt wiele nie oszczędzicie. Prawdopodobnie taki wyjazd zależy od sytuacji indywidualnej, czy naprawdę macie nóż na gardle i po prostu musicie gdzieś pojechać, bo nie macie innych możliwości, czy Czy jesteście w stanie osiągnąć jakiś tam sukces na przykład w Polsce, prawda? No bo w Polsce takie pieniądze są według mnie też osiągalne. Słuchajcie, nikt nie zaczynał od pracy kierownika w banku. Wszyscy zaczynaliśmy od samego dołu, wszyscy musieliśmy się nauczyć swojego fachu, wszyscy musieliśmy skończyć szkołę albo zrobić jakąś tam szkołę, żeby iść dalej, żeby iść wyżej. Zresztą nie tylko szkoła, ale też jakieś certyfikaty, dyplomy. Ja pamiętam, że zrobiłam kiedyś jeden certyfikat, który trwał, zwykły certyfikat, szkolenie, które trwało rok i faktycznie ten rok i ten certyfikat miało ogromny wpływ na moją dalszą przyszłość, na moją następną pracę, jaką dostałam, więc czasami tego typu certyfikaty mogą też bardzo pomóc, tak? Aczkolwiek no to wszystko zależy od tego, w jakim kierunku idziecie. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. O tym chciałam Wam powiedzieć, o tym chciałam porozmawiać i chciałam Wam koniecznie pokazać, jak wygląda wypłata tutaj w Niemczech przy zarobkach tego typu, normalnej pracy, bez szkoły i bez doświadczenia w tym, co robi na przykład ten chłopak. Teraz Wam dziękuję, pozdrawiam i widzimy się w następnym.